Siemanko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście z polskiej wsi. A w dzisiejszym odcinku co? Podjechałem sobie busikiem tutaj i idziemy do chłopaków na warsztat, bo będzie taka mała niespodzianka. Zresztą po tytule pewnie będziecie wiedzieć, więc zaraz zobaczycie, co tutaj chłopaki wymodzili. Idziemy tu do nich na warsztacik. Zobaczymy, czy ktoś tu jest. Nie ma tu nikogo. O. <clears throat> Jak widzicie, dziewięćset dwanaście dałem do remontu, do chłopaków na warsztat. Dołożyli mi turbo, przedni napęd. Konsola Natura dalej jest. Jak widzicie, przemalowana na żółto. Ładnie to wygląda. No i oczywiście kultywator. Taki zwykły sobie zakupiłem u nich. Znaczy zakupiłem, wiecie, stary. Dałem im tu od razu do remontu, żeby pomalowali. Może kiedyś jakieś wałki do tego dojdą, ale nie wiem. A co, siadamy sobie. Polimy. Ładnie wszystko działa, światełka, kurde, oświetlenie jest. Kogut mrugo, wszystko działa ładnie. Laczki szerokie z przodu, jak widzicie. Tył też. Zobaczymy, jak sobie poradzi w polu. Oj. Raczej tu z turem będę cały czas jeździł już tym ciągnikiem. Aczkolwiek nie wiem, jeszcze zobaczymy. Czy konsoli od tura nie odepnę. Kazałem im to wszystko omalować, wyremontować. Ale kto wie, może będzie ładowarka. Także sobie tutaj, o. Ładnie to to zrobimy. Cyk, zobaczymy, czy da radę. Tutaj po wapnie było, e, ładnie daje radę. Bezproblemowo. Po orce tutaj idzie jak burza. Także no. No sobie no powinien dać radę, bo to jest pięć coś. Ja w realu mam taki kultywator z wałkami jeszcze z tyłu sześciometrowy i ostatnio dziewięćset dwanaście robiłem, bo w tysiąc dwieście dwadzieścia dwa uszczelka pod głowicą była wydmuchana. I tak myślę, a chuj, zobaczę, czy dziewięćset dwanaście da radę. W sumie to dziewięćset dwa. No i dała radę, powiem wam.
<clears throat> No i co, lecimy sobie tutaj. E, to teraz to, to, to będzie szybko robota szła. Takim zestawikiem, powiem wam. Raz, dwa tu będzie szło. Dobra. Felgi jak się szybko ubrudziły. No fajnie robota idzie, nie powiem. Fajnie widać te szerokie kapcie, kurde, z przodu. Podoba mi się to, że na takich szerokich kapciach jest. Może taki trochę niższy, ale jest teraz bysior. Powiem wam. Ładnie sobie daje radę. Dobra, tutaj takiego jakiegoś zawijasa zrobimy. Oj, bo mi troszkę oborniczka tutaj zabiera. Dobra. No, w tym roku tu będzie kukurydza. Ale ja już sobie bronuję, wiecie, kultywatoruję pod kukurydzę. No i potem trochę po kukurydzy obornik tu będzie rozrzucany, więc w końcu kupa tego obornika zniknie. <clears throat> Myślę, że jeszcze na to drugie pole pojedziemy, co soja tam ma być. Może zdążymy. Ale kurde, fajnie idzie robotka. Taką dziesięć czternastkę mógłbym w realu mieć. Fajnie zrobiona. Szerokie kapcie. Oj, oj, coś ją chyciło. Ale idzie, daje radę. Fajnie, fajnie sobie radzi. No i jest raczej bardziej zwrotna od mojego Zetora. Jak widzicie, no idealnie tutaj wszystko, skręt. Maksymalnie ile się ino da. Tutaj nigdzie nie wadzi, nie. Dobra. Lecimy. No teraz ten pole ubywa. No niby sześćdziesiątką z tamtymi bronami też ubywało. Ale wiecie, tu jest inna kultura pracy ogólnie. Ładnie sobie radzi. Także pieniążków trochę wydane. Nie patrzcie w ogóle, bo kredyt brałem, bo ogólnie sprawdzałem sobie różne rzeczy. Tutaj kredyt brałem. I jeszcze go nie spłaciłem, zapomniałem. Także na pieniądze nie patrzcie sobie. Co?
A zapytać się tam, gdzie pojedziemy jutro, y, czy do wyrwania zęba twojego?
Nie wiem.
A i tak myślę, ale nie będzie i tak od razu, ale y, jak to prywatnie wygląda.
No można się zapytać.
Bo jak ci Idzie ropa, to dopiero będą cyrki.
No.
I tak musisz to wyrwać.
No.
Lepiej rwać, bo cię nie, nie bolącego niż, niż w roku, bo jak w roku ci podejdzie ropa, to dostaniesz zapalenie okostnej i ci się
Mm. Dobra, kurde, ktoś tu napisał do mnie jeszcze. Kto tu do mnie napisał? Hmm, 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 hmm. Dobra. Dobra, kredyt sobie spłaciłem. <clears throat> Jak widzicie, żeby nie było, że kasę sobie dodawałem. Także sobie spłaciłem. Taki kurde kultywator za P R L-u. Ale odmalowany ładnie jest. Niebieściutki. Szkoda, że na tu wałków nie ma, chyba że tu wygląda, jakby się dało założyć do niego. A nawet nie wiem, czy się nie da. Czy gdzieś w sumie nie będzie w innych dopinanych. Czekajcie. Yy, różne zobaczmy. Nie ma. Gdzie by to mogło być? Mm, czekajcie, bo na zdjęciu nie wiem, czy z wałkami nie był. E, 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 e. Bym musiał popatrzeć, bo na zdjęciu wydawało mi się, że był z wałkami. No ale gdzie by to teraz znaleźć? Czy to na pewno z wałkami, czy nie? Nie ma gdzieś tu takiego inne? Albo po, po, po. O, po nazwie gdzieś. Nie da się wpisać. Gdzie tu jest? Yy, jakiej to marki był? Czekajcie, zobaczymy sobie tu zaraz. To był Forschnitt, dobra.
Wiesz, ile to kosztuje?
Ile?
sto osiemdziesiąt złotych.
No. Nie ma. Dobra. O, jest.
To lepiej chyba te nie kupić to
No. <clears throat> Dobra, lecimy. Robota idzie. Cza.
Dobra. Pół pola już zrobione. Ile mamy? dziewięć minut. <clears throat> Kurde, a dałbym sobie rękę uciąć, że on był z tymi, z wałkami z tyłu. W sumie tak na dobrą sprawę. Nie wiem, no zobaczę się. Zobaczę w sumie. Jeszcze. Po sklepie. Może to być w czymś innym. No. Ale <clears throat> wałki tu w sumie niepotrzebne, to i tak. To chodzi, żeby głęboko zrobić, ładnie przerównać. Wałki nie są już takie potrzebne. <clears throat> No powiem wam, że trochę mnie ten remont wykosztował. Nie powiem. Bo miałem kredytu sześćdziesiąt tysięcy. A teraz mi zostało dziewięćdziesiąt. No niby ten kultywator jeszcze kupiłem. No ale miałem też dwadzieścia tysięcy jeszcze swoich pieniędzy. Czyli tak jakby kredytu miałem czterdzieści tysięcy, a teraz mam dziewięćdziesiąt. No ale no. Teraz i tak będą pieniążki. Posie-, posiejemy to, to i potem z żyta mam duże pole. Mleka mam dużo na sprzedaż już. Także czekać ino na dobrą cenę i, i pieniążki tuż, tuż będą. Teraz po tym remoncie to ten ma trzy konie więcej niż tamten Zetor w sumie. <clears throat> No ale tamten Zetor jednak ma taki, czuć taki wiz, że ma większy uciąg. No ale teraz tym będzie można sobie jednym jechać na pole, zbierać snopki, bo tura ma, w razie czego. Czy cokolwiek, czy do rozrzutnika, pojadę rozrzutnikiem, tura zakładam, jadę. I jest gitara. I przynajmniej coś się zmieniło, nie? <clears throat> Jakieś zmiany muszą być. Jeszcze się szykuje remont sześćdziesiątki w nieodległym czasie. Tam raczej już tura nie będzie też w niej. I będzie zmiana. Ale to raczej już po żniwach. Będą właśnie takie jakieś zmiany.
Będzie trzeba tutaj nawozy rozsiać. Jeszcze. Na tym, na drugim polu. Ale to na spokojnie. <clears throat> Dobra, jeszcze raz w dół. Chyba i będzie. W sumie to nie wiem, czy w Giermokrzyn nie mają takiego kultywatora, teraz to tak myślę. Coś mi się tak wydaje. Ach. Łyka wody trzeba było wziąć. W gardle zaschło. To strasznie tak rzuca nim tak. Nie idzie tak fajnie całej w ziemi. Nie wiem, od czego to zależy. Dobra. Podnosimy. W ogóle ciekawe to rozkładanie jest, powiem wam. <clears throat> Siłownik tutaj chyba dwustronny musi być. Ale węży nie ma, działa na powietrze. Z tego co widzę. No. Nawet nic nie podpięte. Na powietrze działa. Czekajcie, żebym ja się nie zajechał, bo tu mogę wjechać na to swoje drugie pole. Ojej, ojej, kurde, mało brakowało od nieszczęścia. No zapomniałem, że to szerokie jest, jak się tak jedzie. Niby się składa, ale jednak z trzy metry będzie miało to to złożone. Jeszcze mnie w sumie ciekawi. Zaraz to sprawdzimy test to to. Czy złożony da, da radę robić? Aj, lipa. Lipa, że złożonym się nie da robić. Straszna szkoda. Dobra. Ale lecimy sobie tutaj dookoła. Pierwsze objedziemy. Najlepiej pierwsze pole dookoła objechać, potem się dobrze nawraca, bo jest równo. <clears throat> Cyk, cyk, cyk. Dobra. Czemu te kółka wszystkie w jednym miejscu mają takie... Nie wiem, wszystkie jednako tak mają w jednym miejscu. Takie czarne. Nie wiem, czemu tak jest, no ale jak jest, to niech będzie. Kurde, ale idzie, idzie robota.
<clears throat> Fajnie tego ubywa. No i teraz będę myślał nad ładowarką chyba, a dopiero potem nad szóstką. Bo powiem wam, że no przydałaby się ta ładowarka. Tutaj na razie te sprzęty dają radę. Bo już w sumie można powiedzieć, że, że dwa nowe ciągniki mam od początku serii, bo Zetor, no tutaj dziewięćset dwanaście po remontach, to jest jak nowy ciągnik. Remont silnika, wszystko, generalka była, także widzicie, motogodziny zero. Trochę mi już tam ją dotarli, więc na spokojnie. Na spokojnie sobie tutaj można robić, bo jest już dotarta. Dobra. Nie wiem, czy jeszcze raz nie objadę całego pola dookoła, a potem teraz przy razie jeździł. Dobra, troszkę przycofamy. I pyk. Lecimy. No, siewy będą <clears throat> na pełnej. W kolejnym odcinku raczej już. Będzie trzeba czas, czas jeszcze znowu przewinąć. No ale to damy radę sobie. O Jezu. Nowymi sprzętami można powiedzieć po krzokach. Ale ubywa, ubywa pola, powiem wam. Sprzęcik jest konkretny. Tylko że to strasznie płytko idzie. Nie wiem, czy to wina tego ciągnika, czy, czy czego. Ciągnik się fajnie zapada tak w ziemię, a, a to tak płyciutko idzie. No nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. Może przez to, że tak telepie tym ciągnikiem, tu wpada w bruzdę, tu wpada w bruzdę. Możliwe, że przez to. <clears throat> Może bym sobie tego cypla tu wyrobił, powiem wam. By był z głowy. No, to byłby plan. Wyrobiłbym z tego tutaj. <clears throat> No to raz, dwa i by, by, będzie zrobione. I wtedy już tu na równość sobie będę jeździł.
O, a tutaj ile? Z dwa razy przy, przycofam i będzie zrobione. Jak widzicie, szybka skrzynia też tu jest wsadzona. Także no, więcej raczej już teraz będę tym ciągnikiem jeździł niż Zetorkiem. A tak mówiłem, że Zetor najwięcej roboty robi. A tu teraz ten go zastąpi trochę, trochę roboty mu weźmie. Dwa pyk. I teraz pyk. I tu będzie cypel zrobiony. I można będzie tam raz przy razie sobie już jeździć na spokojnie. A troszkę tam pomiędzy poszło, ale to nic. Nie wiem, czy tu nie zasieje trawy <clears throat> tego cypla. Bo jest strasznie uci-, uciążliwy do roboty. Ten tak mniej. Jeszcze jakbym to pole obok tu dokupił i połączył, to już w ogóle by była landara z tego pola. I tak w nie, nieodległym czasie to by nastąpi pewnie. No i gitara. I lecimy sobie raz przy razie. Ale mamy już ponad dwadzieścia minutek, więc was nie będę zanudzał jednym i tym samym. Także sobie dojedziemy do końca. I myślę, że będziemy sobie kończyć. Także w tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej, jeżeli film się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łap-, zostawić łapki w górę. No i co, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo.